Dalej, co na to dzisiaj nasza sztuczna inteligencja, jeżeli chodzi o to, co możemy zrobić, żeby te pompy się nam nie blokowały. I tutaj jest oryginalna odpowiedź, jaką dostałem z G P Chatu, tak? To jest przekopiowane słowo w słowo, co możemy zrobić. No i to, co G P Chat odpowiedział, no, co mnie też bardzo ucieszyło, że to nie tylko my edukujemy, ale też już rzeczywiście jest informacja troszeczkę niezależna. To jest filtracja, usuwanie pozostałości, tak? To jest fil-, stosujmy filtr lub sita na wlocie do pompy, czyli chodzi o tą separację części stałych, tak? Czyli żeby zatrzymywać ciała stałe, o-, osady, które mogą się po-, przedostać do pompy, do wnętrza pompy między innymi, regularnie czyścić i sprawdzać stan filtrów, czyli system automatycznego czyszczenia tych filtrów też jest bardzo ważnym znaczeniem, czyli to jest to, co mamy dokładnie w tłoczni ścieków. Także nawet sztuczna inteligencja nam podpowiada, że generalnie stosowanie dzisiaj nowych technologii na ścieki sanitarne, czyli tłoczni, no daje, yy, daje to, że daje ten problem, jaki dzisiaj mamy z zapychaniem pomp, bo, y, oczywiście tutaj mamy jeszcze konserwację i to, co też wspominałem, monitoring, jak bardzo jest ważny, tak, żeby monitorować te parametry naszego urządzenia zdalnie, żebyśmy wiedzieli, co się w nim dzieje.